Głośno i zdrowo śpiewały przedszkolaki na siódmym przeglądzie piosenki o zdrowiu. Do występów włączyli się także dorośli.
Występy przedszkolaków były fantastyczne i edukacyjne. W festiwalu wzięło udział 10 zespołów z częstochowskich przedszkoli.
Tematyka różnorodna, zarówno od zdrowego żywienia, poprzez kondycję fizyczną. Mieliśmy także temat szczepień, obecnie zresztą bardzo aktualny temat, jesteśmy w okresie grypowym.
Pierwsze miejsce wyśpiewały i wytańczyły maluchy z przedszkola miejskiego numer 42 w Częstochowie.
Dzieci w przedszkolu są wdzięczne i one szybko się uczą, także tak naprawdę, i to jest szczera prawda, miałyśmy tydzień na przygotowanie.
I w ten tydzień taki występ?
W ten tydzień taki występ.
Pierwsze miejsce.
I pierwsze miejsce.
Spodziewaliście się Państwo?
Szczerze powiedziawszy, spodziewałyśmy się jakiegoś miejsca. Czy pierwszego nie wiemy, ale liczyłyśmy na jakieś miejsce.
Nagrodzone dzieci otrzymały ogromne misie. Jak się okazuje, to nie jedyny sukces tych przedszkolaków.
W tamtym roku zajęliśmy drugie miejsce.
Warto dzisiaj było tu przyjść, warto było tańczyć, śpiewać.
Warto.
A co było łatwiej, tańczyć czy śpiewać?
Tańczyć, śpiewać. Tańczyć i śpiewać.
Swoje umiejętności na scenie zaprezentowali też dorośli w wierszu Rzepka Juliana Tuwima.
Tak się zawzięli, tak się nadęli, że nagle rzepkę trach wyciągnęli.
Aż wstyd powiedzieć, co było dalej. Wszyscy na siebie poupadali. A nagrodzone przedszkolaki na zakończenie pozdrowiły swoją koleżankę, która ze względu na chorobę nie mogła wziąć udziału w festiwalu.